Siema, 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 R C Świry, witam was, was zwariowany król R T R-ów w każdej chwili. Film konkursowy Panda! Autko zaczynamy i z kciukiem uśmieszkiem do oglądania was zachęcamy.
Ale zanim do konkretów z tym duetem przejdziemy, to was do udostępniania zachęcamy, subskrybowania, łapki dawania i dzwoneczka Zygmunta też wciskania.
Moi drodzy, moi kochani, z kciukiem uśmieszkiem zasady wam dzisiaj przedstawimy na konkurs pod tytułem, jak to już powiedziałem, Panda Autko. Dobra, moi drodzy, przechodzimy do konkretu, czyli do konkursu na ten piękny model zdalnie sterowany, ufundowany przez sklep modelarski R C Trax ze Szczecina. Tak jest, z tego samego Szczecina, z którego pochodzi sławetny Jerzyna, bo w moim przypadku to z miasta Łodzi się pochodzi. No i przy okazji znowu pamiętajcie, mnie zasubskrybujcie, kochajcie, uwielbiajcie, tylko ołtarzyków mi nie stawiajcie. Dobra, moi drodzy, <clears throat> jakie będą zasady konkursu? Bardzo proste, e, wręcz dziecinnie proste, nie obrażając dzieci, bo dzieci to naprawdę mają bardzo fajną wyobraźnię, ale tak potocznie mówiąc, dziecinnie proste. Moi drodzy, przede wszystkim trzeba zasubskrybować moje konto na YouTubie, czyli to teraz tutaj, które sobie oglądacie. Dwa. Trzeba polubić moją grupę na Facebooku R C Świry. To dwa. Dane do grupy macie w opisie filmu. Posłuchajcie. Bardzo ważne, udostępniamy ten film gdzie tylko się da. Gdzieś na swoich profilach na Facebooku, gdzieś w Messengerach, gdzieś w mailach i tak dalej i tak dalej. Udostępniamy gdzie się da. Następny punkt. Subskrybujemy konto sklepu modelarskiego R C Trax ze Szczecina, fundatora tej pięknej nagrody. Dane do ich konta na ym, YouTubie też macie w opisie. No i jeszcze jedna bardzo ważna rzecz. W opisie tego filmu, który teraz oglądacie, będziecie mieli link do pewnego filmu na koncie właśnie y, sklepu modelarskiego R C Trax. Jest to film właśnie pokazujący tego Smytera, tylko tego, którego wy wygracie, czyli nowego, bo ten jest używany, ten jest mój, wy wygracie nowego. Ten film jest bardzo ważny, zaraz wam powiem z jakiego powodu, ale to już mówię, jak będziecie mieli zasubskrybowany kanał R C Traxu, to, to albo przy okazji albo sobie bezpośrednio wejdziecie na ich konto, albo z tego właśnie filmu, który jest bardzo ważny, który pokazuje tego Smytera, bo ja już wam mówię o, o co chodzi. W całym tym konkursie chodzi o jedną rzecz, o nadanie imion tym dwóm panom, bądź paniom, bądź pięćdziesiąt sześć innych płci, tylko jak zawsze zdychamy i nas archeolodzy odkupują, to i tak odkupują faceta albo kobietę, no nie? Dobra, nieważne, tu mamy kierowcę i pilota, albo kierowczynię i pilotkę, bądź jacy, jakichś obcych przebranych, nie, nie wiem, w jakieś stroje science fiction, nie wiem, to już wszystko jedno. Macie nadać im imiona. Temu za kierownicą i temu obok. <clears throat> W jakiej formie te imiona?
Nadacie wszystko jedno, mogą być normalnie wymienione imię i imię, bądź w formie wierszyka, bądź w formie, nie wiem, hasła, jak chcecie. Nieważne, macie wymyślić sobie imię. No i gdzie te imiona podajecie? Posłuchajcie, po pierwsze, pod tym filmem tutaj wpisujecie panda. Tylko to. Z waszego konta na YouTubie, no i ważne, no musicie posiadać konto na YouTubie, tak, żeby po prostu wziąć udział w tym konkursie. Tutaj wpisujecie pod tym filmem tylko panda. Natomiast pod filmem prezentującym tego Smytera na koncie R C Traxu, na ich koncie na YouTubie, tam pod tym filmem wpisujecie wasze propozycje imion dla tych kierowcy bądź kierowniczki, pilota bądź pilotki, wasze propozycje. Posłuchajcie, maksymalnie możecie wpisać trzy propozycje swoje. I mówię, konkurs zaczyna się dzisiaj, to jest dziewiętnastego marca, potrwa trzy tygodnie, do dziewiątego kwietnia, do godziny dwudziestej trzeciej pięćdziesiąt dziewięć, pięćdziesiąt dziewięć, pięćdziesiąt dziewięć oraz pięćdziesiąt dziewięć i do tego momentu możecie podawać swoje propozycje imion dla tych dwóch tutaj osobników pod filmem yy, na koncie R C Traxu. Czyli jeszcze raz, udostępniamy ten film gdzie się tylko da. Nie wiem, Facebook, yy, maile, jakieś wasze inne konta społecznościowe, grupy i tak dalej i tak dalej. Subskrybujemy mój <laughs> kanał na YouTubie, czyli ten film, gdzie tu teraz oglądacie. Subskrybujecie kanał R C Traxu, czyli macie podany tam w opisie kanał do yy, R C Traxu. Lubimy grupę R C Świry na Facebooku, też macie dane tutaj w opisie. I oczywiście jak już macie zasubskrybowane, to wiadomo, że już macie i nie musicie się starać robić tego ponownie. No i najważniejsze, wymyślamy imiona dla tych dwóch osobników. I tak, pod tym filmem piszemy tylko panda, żeby ten sam nick znajdował się pod tym filmem i ten sam nick pod filmem na kanale R C Traxu, więc tu pod tym filmem wpisujecie panda, natomiast pod filmem, gdzie link macie w opisie, pokazującym tego Smytera, tego co wy wygrywacie, nówkę, tak? Bo to nie jest używka, nówkę. Tam wpisujecie pod tamtym filmem propozycję imion dla tych dwóch osobników. W jakiej formie wpiszecie propozycję tych imion? <laughs> Wszystko jedno, możecie wpisać dwa imiona, możecie wpisać wierszykiem, hasłem, wszystko jedno, jak wam się podoba. No i konkurs, jak mówiłem, trwa do dziewiątego kwietnia, czyli do trzy tygodnie, do dwudziestej trzeciej pięćdziesiąt dziewięć, pięćdziesiąt dziewięć, pięćdziesiąt dziewięć. Potem dajcie tam z jakiś tydzień, bo to R C Trax tylko wybiera wygranych. Dajcie jakiś tydzień R C Traxowi, niech sobie wybiorą wygranego. No i R C Trax z wygranym poprzez konto na YouTubie się skontaktuje i go poinformuje, że taki piękny model ktoś zgarnął. Także moi drodzy, życzę wszystkim powodzenia. Kciuk uśmieszek od pstrykania się już star, ale trochę jeszcze pozostał, <laughs> więc moi drodzy, życzę wam dużo uśmiechu, dużo zdrowia, dużo radości i tradycyjnie sayonara moje robaczki, do kolejnego razu. Pa, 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 pa.